Tuż za moimi plecami znajduje się cmentarz. Cmentarz, na który lubię przychodzić, będąc z moim psem na spacerze. Cmentarz, na który celowo przychodzę po to, aby powłóczyć się po nim. Odwiedzam cmentarz, mimo że sama nigdy nie chciałabym być na nim pochowana, a sama idea cmentarza kompletnie do mnie nie przemawia, co poruszałam już kiedyś w innych moich filmach. Przychodzę na ten cmentarz i nie odwiedzam grobów moich bliskich, którzy są na tym cmentarzu pochowani. Jaki więc jest cel tego, że przychodzę na ten cmentarz, że chcę to robić? Na to pytanie chcę Wam dzisiaj odpowiedzieć i być może po tym filmie i Wy będziecie mieli potrzebę odwiedzenia cmentarza. Do nagrania dzisiejszego filmu zainspirowała mnie dzisiejsza poranna przechadzka z moim psem, znów na tym samym cmentarzu, z tą samą chęcią i z tymi samymi myślami w głowie, które towarzyszą mi za każdym razem, kiedy przechadzam się po cmentarzu. Spacerowanie z psem jest dużą częścią mojego życia. Spacerowanie z psem to jest od, od trzech do sześciu godzin dziennie, więc siłą rzeczy wiele ludzi spaceruje ze mną z tym psem i za każdym razem, kiedy mówię o tym, chodźmy na cmentarz, tam jest super, no ludzie nie chcą chodzić na cmentarz. Cmentarz wywołuje bardzo jakieś złe emocje, nie mówię o koniecznie o strachu, ale po prostu ludzie nie chcą otaczać się śmiercią. Na pytanie dlaczego, czemu, zawsze jest po prostu nie chcę, nie mam ochoty, są lepsze miejsca do spacerowania niż cmentarz. I jest w tym na pewno wiele racji. Cmentarz bogaty jest w beton. I zdecydowanie wolę takie otoczenie, które widzicie za mną. I to właśnie w takim otoczeniu staram się większość mojego życia spacerować. Ale dziś rano, chodząc po cmentarzu, pomyślałam sobie, wow, chcę powiedzieć to ludziom, po co ja przychodzę, jaki ja mam w tym cel. I właśnie wieje we mnie jesienny wiatr. Są to pewnie jedne z ostatnich ciepłych dni. Wow, magia. Widzicie, ja chodzę po cmentarzu po to, żeby czytać nagrobki, żeby patrzeć na to, ile ktoś żył. To stało się naturalne, to wyszło ze mnie samo, a że jest tyle ścieżek, tyle nagrobków i tyle grobów, to za każdym razem mm, odkrywam po prostu coś nowego. Mój umysł, ognisty umysł Pity, E, uwielbia litery, cyfry, uwielbia obliczać i kalkulować, więc kiedy przechodzę się po tym cmentarzu, mój wzrok siłą rzeczy pada na nagrobki i automatycznie liczy, ile mniej więcej ktoś żył lat. Czy to było pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Niektóre osoby umierają bardzo wcześnie, są dzieci, są nastolatki, są osoby w moim wieku, czyli trzydziestoletnie. I za każdym razem, kiedy chodzę po cmentarzu i naoglądam się tych wszystkich cykli życia, tych wszystkich śmierci, to głęboko dochodzi do mnie to, że zostało mi niewiele czasu, że mam trzydzieści lat i przy dobrych wiatrach zostało mi jeszcze około sześćdziesiąt, ale życie jest tak nieprzewidywalne, że może został mi rok, może zostało mi dziesięć lat. Ja tego nie wiem, ale to oglądanie tych nagrobków uświadamia mi, że nikt nie jest tu wiecznie, że wszyscy umierają, że wszyscy umieramy w mniej więcej podobnym czasie, który, gdzie mniej więcej jest to osiem, między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt lat. I zawsze, kiedy chodzę po cmentarzu, to w mojej głowie jest takie, nie masz czasu, żeby się opierdalać w tym życiu. Że życie jest tak krótkie, że nie można przekładać tego, co jest piękne, nie można przekładać własnego dobra. I jeżeli to wszystko trwa tak krótko, jeżeli to jest tak ulotne dla każdego z nas, to ja osobiście czuję, że ja nie mam czasu na to, żeby się w tym życiu opierdalać. Ja nie mam czasu, żeby przekładać moje spełnienie na kiedyś. Że ja, moim zadaniem jest być szczęśliwą, e, żyć w głębokim spełnieniu, zrealizować mój ludzki potencjał wynikający z mojej biologii, z biologii każdego człowieka. Chodzenie po cmentarzu daje mi niesamowitej dawki odwagi do mojego własnego życia, do radykalnego postępowania, do nieakceptowania półśrodków, do niezostawania na tym, co wygodne. I realnie z serca mówiąc, u mnie ma to przełożenie na życie, że ja wychodząc z cmentarza, ja czuję, że muszę działać, że życie mija każdego jednego dnia, że nie mogę zostać w tym, co mi nie służy, że życie jest za krótkie, żeby tchórzyć, że życie jest za krótkie, żeby przeżywać je w sposób niespełniony. Ja chcę życia pięknego, ja chcę życia suwerennego, poświęconemu mojemu sercu, mojej biologii, tego, kim jestem jako człowiek. Ja nie chcę życia, które jest proponowane przez ogół. Nie chcę takiej pracy, nie chcę takich relacji, nie chcę takiego macierzyństwa, nie chcę takiej rodziny.
Nie chcę wielu rzeczy, które są społecznie akceptowane przez wielu ludzi i przez ogół tak naprawdę. Ja tego nie chcę i wizyty na cmentarzu dodają mi takiej odwagi, żeby jeszcze bardziej, jeszcze głębiej i jeszcze bardziej radykalnie wychodzić ponad to, co społecznie akceptowane, a co nie jest zgodne z moim sercem i co tak naprawdę nie jest zgodne z sercem większości, wszystkich nas, ludzi, bo nie jest zgodne z naszą biologią. Bo nikt z nas nie urodził się po to, żeby żyć w mustrze, żyć w harmonogramie, żeby gdzieś wychodzić i robić rzeczy, których się nie chce, których się nie lubi, których gdyby nie pieniądze, które się tam za to dostaje, wcale by się nie robiło. I wbrew pozorom ja wychodzę naładowana z tego cmentarza, bo nie boję się natury życia, nie boję się, że umrę. Bardzo często dostaję wiadomości, że komuś umarł pies, że ktoś sobie z tym nie radzi już ileś czasu, że ktoś sobie nie radzi ze stratą. Dla mnie to jest o braku zrozumienia cykliczności życia. Wszyscy umrzemy. Mój pies umrze, moi rodzice umrą, wszyscy naokoło mnie umrą, ze mną na czele. I nie boję się śmierci, nie boję się tego, że wszystko zniknie naokoło mnie. Bo ja też zniknę, też się zamienię w popiół, też zgniję i też zjedzą mnie robaki. I to jest piękna część cykliczności tego życia. Wbrew pozorom, konfrontowanie mnie samej ze śmiercią dodaje mi więcej życia. Bo jeżeli mamy wypartą śmierć, jeżeli jest to dla nas coś, mm, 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 to staje się naszym triggerem. To staje się to czymś, co jest zapalne, to staje się to czymś, co jest wypartą częścią naszej osobowości. Ja nie chcę wypierać śmierci. Nie chcę wypierać tego, że jestem człowiekiem. Wypieranie się śmierci to jest wypieranie się z własnego człowieczeństwa. Ja nie chcę wypierać się własnego człowieczeństwa, bo śmierć jest nieodłącznym elementem życia. Moje regularne wizyty na cmentarzu niosą mi jeszcze jedno bardzo ważne zrozumienie, że ile to już żyć w jednym życiu przeżyliśmy. Że śmierć nie następuje tylko wtedy, kiedy obumiera nasze ciało, ale że cyklicznie obumierają w nas różne części naszej osobowości, naszej psychiki i naszych iluzji. I to jest też bardzo ważne. Ta, ten element życia, ta odwaga niesie o tym, że jeżeli dzisiaj mam życie, które nie jest zgodne z moim sercem, które nie jest zgodne z moimi wartościami, z moimi jakościami, to ja mogę umrzeć w tym życiu i rozpocząć nowe. To ja mogę narodzić się na nowo. Najpiękniejszymi doznaniami, jakich możemy doznać w tym życiu, mogą być usta innej osoby. Możemy naprzemiennie falować pomiędzy falami czułości, pomiędzy falami ognia. Mamy całe spektrum doświadczeń do przeżycia i skupianie się Na czuciu, na głębokim odczuwaniu jest esencją tego życia, że to, co najpiękniejsze w tym życiu, jest głęboko subtelne i śmierć stawia nas do tego, co jest najpiękniejsze. Że na koniec życia do cholery właśnie to się liczy. To, że możemy być dotykiem, smakiem, węchem, możemy być dźwiękiem, możemy znać strukturę drzew pod palcami, możemy znać strukturę czyjejś skóry, możemy tęsknić całe życie za tym, co dane nam było tylko na chwilę, co dane nam było tylko raz skosztować, co było ulotne. To są rzeczy, to są zdarzenia i to są doświadczenia, które końcowo pamięta się na samym końcu tej ziemskiej podróży. Jesteśmy z krwi i kości obdarzeni niezwykłym spektrum tego, co na planecie Ziemia możemy przeżywać. I występuje ta cykliczność życia, że jest dawca życia, ktoś, kto daje to życie, ktoś, kto je odbiera, niezależnie od tego, czy jest to Bóg, czy jest to natura, czy cokolwiek sobie tam nazwiesz. Jest ktoś, kto tym wszystkim zarządza i jest to siła, która jest większa od nas samych. Jest to coś, na co nie mamy wpływu. Jest to coś, co przeżyje każdy z nas. Popatrzcie, jaki to jest absurd. Każdy z nas przeżyje własną śmierć. Patrzenie na życie z poziomu jego cykliczności jest zupełnie innym poziomem doświadczania jego. Bo kiedy twoje ciało zgnije i zniknie, to ciało twoich dzieci, a potem wnuków nadal będzie reprezentować ciebie, chodzić po tej planecie Ziemi, tak jak ty dzisiaj reprezentujesz swoich przodków. I choć zapierasz się, że sam nigdy nie kłamałeś, to w konfrontacji ze śmiercią okazuje się, że nasze życie całe jest jednym wielkim kłamstwem, że dusimy się wymiocinami naszych kłamstw i naszych iluzji o nas samych. I w konfrontacji ze śmiercią nie ma miejsca na iluzję, nie ma miejsca na kłamstwo, nie ma po co kłamać, nie ma po co wchodzić i zasilać i angażować się w ten teatr iluzji. Bo ten teatr iluzji w konfrontacji ze śmiercią jest niczym, jest błazenadą. I to pokazuje śmierć. To daje mi czytanie tych nagrobków. Sprowadza mnie to do środka, do prawdy, do iluzji, które opowiadam sobie na swój własny temat, którymi się karmię, którymi próbuję opatrzyć swoje rany.
Rany zdrady, rany odrzucenia, strach, lęk i nic nie sprowadza tak bardzo na ziemię, tak bardzo do korzeni i do prawdy jak śmierć. I konfrontowanie się ze śmiercią paradoksalnie przypomina nam o życiu, o prawdzie. Umarli nie słuchają głosu zimna, piachu, ani ognia na odpalanych zniczach, ponieważ w tym wymiarze ich zmysły zaprzestały pracy. W tym wymiarze fizycznym, materialnym nasze zmysły po naszej śmierci giną. Więc mamy je na tak krótką chwilę, mamy je na taki moment ulotny, żeby z nich korzystać pełnią i odczuwać. I można odczuwać piękno w byciu odrzuconym. Można wzrastać poprzez odrzucenie, można wzrastać poprzez tęsknotę, można wzrastać poprzez wiele trudnych i pięknych jednocześnie momentów w naszym życiu. Można przeżywać je w pełni, z otwartym sercem. Można przeżyć zdradę tak bardzo i tak głęboko do kości, że będzie cię ona zasilać i karmić i stwarzać tobie nowe, lepsze, silniejsze i stabilniejsze. Wszystkim można się wykarmić. Jednakże trzeba odczuwać zmysłami, jednakże trzeba przeżywać życie poprzez kości, ponieważ wszyscy jesteśmy z krwi i kości. Kiedy miałam siedemnaście lat, podjęłam y, decyzję, że będę żyć dziko i umrę młodo, ale wycisnę z tego życia wszystko, jak cytrynę. Obstawiałam, że nie dożyję dwudziestych siódmych urodzin, a dożyłam już trzydziestych. I dziś wiem, że niewidzenie siebie w przyszłości jest bardzo wielką i bardzo potężną raną i silnym mechanizmem wyparcia, niespotykania się z cyklicznością życia. Z tym, że dojrzewamy, czy tego chcemy, czy nie, życie zapierdala. Konfrontowanie mnie samej ze śmiercią przynosi mi jeszcze jedną bardzo taką ważną rzecz, że nie ma magicznej siły, która mogłaby naprawić moje sprawy za mnie, która mogłaby wziąć odwagę, żeby popchnąć moje życie do przodu, która mogłaby je ułożyć. Śmierć niesie mi taką bardzo jawną informację, że to ja jestem tą siłą i że to ja jestem tą odpowiedzialnością. Że używamy natury życia do obwiniania jej za rzeczy, których świadomie nie przeżyliśmy, których nie ocaliliśmy, których nie oswoiliśmy, których nie przyjęliśmy, na które brakło nam odwagi, na które brakło nam piękna w nas samych. I najpiękniejszym darem, Jaki niesie mi śmierć. Najpiękniejszym przypomnieniem, jaki niesie mi śmierć, jest po prostu to, że założona na mnie skóra starzeje się.